Witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy na pomeczowe wywiady. Moim gościem jest trener Krzysztof Job. Witam, panie trenerze.
Dzień dobry, witam.
Wasz zespół dzisiaj pokonuje Dolnośląski Związek Piłki Nożnej 2-1. Bardzo bym prosił o kilka słów komentarza pomeczowego.
Pierwsza sprawa to dziękuję za te gratulacje. No i sprawa tego rodzaju, że od jakiegoś czasu w ogóle praktycznie nie jestem już na boisku, bo pełnię funkcję wojewódzkiego koordynatora do spraw kształcenia i licencjonowania trenerów, tym większa adrenalina podczas takiego meczu. A sam dzisiejszy mecz no znam, nie ukrywam, że znam ten zespół, który powołaliśmy wspólnie z trenerem Kaliciakiem, właściwie w 94%. Część z tych zawodników grało u mnie w różnych drużynach. No i co? Powiedzieliśmy sobie po dwóch konsultacjach, które przed tym turniejem przeprowadziliśmy w Opolu, że przyjeżdżamy przede wszystkim dobrze się bawić, ale oczywiście w duszy każdego jednego sportowca jest co? Rywalizacja, czyli chcemy grać jak najlepiej w każdym meczu. W dzisiejszym meczu to się udało, aczkolwiek przeciwnik był naprawdę wymagający, tak, skład pierwszego zespołu, czy w ogóle całej kadry oparty w dużej mierze na zawodnikach, którzy mają mnóstwo meczów rozegranych w dzisiejszej Ekstraklasie, czy wcześniej w pierwszej lidze. Także to na pewno robiło wrażenie. Myślę, tak mi się wydaje, że po naszej stronie była chyba troszeczkę młodość, więcej młodszych zawodników, bardziej wybieganych i wydawało się, że ta pierwsza połowa, w której no, dominowaliśmy troszeczkę, mieliśmy jeszcze sytuację, zakończy się naszym prowadzeniem, przynajmniej 3, 3-1. No tak się nie stało. Druga połowa to zupełnie jak gdyby role się troszeczkę odwróciły, zostawiliśmy troszeczkę więcej miejsca w środku pola. Zawodnicy Dolnego Śląska przejęli tę inicjatywę, też stworzyli sobie kilka groźnych sytuacji. No i tak naprawdę do końca troszkę drżeliśmy o wynik tego spotkania, no ale udało się szczęśliwie dobrnąć do końca i z tego jesteśmy zadowoleni.
Czyli uważa trener, że ta dobra, bardzo dobra nawet w waszym wykonaniu pierwsza część spotkania po prostu ustawiła mecz?
Powiem inaczej, gdybyśmy strzelili bramkę na 3-0, myślę, w tym momencie grałoby się nam zdecydowanie łatwiej, natomiast w momencie, kiedy straciliśmy bramkę na 2-1, Dolny Śląsk złapał ten kontakt, odżył, ruszył na nas, no i tak jak powiedziałem, no musielibyśmy być cały czas ostrożni, grać blisko siebie, a tego też nie wykonywaliśmy, stąd ta przewaga Dolnego Śląska.
Powiedział trener o młodości zdecydowanie. Na przykład zawodnik z numerem 14 u was w zespole wygląda na bardzo, bardzo młodego, można powiedzieć.
Na pozycji?
Bodajże prawo skrzydłowego, prawego pomocnika.
Tak, Wojtek Burzyński, dokładnie. No ja też powiem, że na co dzień spotykamy się na boiskach Orlika, tak, czyli te małe boiska tartanowe i z Wojtkiem jeszcze między innymi pogrywam i ja widzę, w jakiej on jest dyspozycji. To jest chłopak z 77 roku, tak, czyli ma ile? 45 lat?
Coś koło tego.
Tak, 45 lat, no i <laughs> fajnie wygląda, tak, dlatego może sobie hasać po tych skrzydłach, z drugiej strony też był chłopak dobrze wybiegany, no i to na pewno było takim naszym handicapem w tym dzisiejszym meczu.
Tak więc, panie trenerze, bardzo serdecznie dziękuję i jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Do widzenia.
Witam Państwa ponownie, tym razem legenda KGHM Zagłębia Lubin, generalnie legenda dolnośląskiej piłki Romuald Kujawa, dziś w roli trenera. Witam panie trenerze, więc będę się tak zwracać.
Dzień dobry.
No to bardzo bym prosił o podsumowanie tego dzisiejszego spotkania właśnie z naszej perspektywy.
Muszę przyznać, że spotkaliśmy się po raz pierwszy ze wszystkimi zawodnikami. Nie było szans na to, żeby zrobić jakąś konsultację, przyjrzeć się chłopakom, jak wyglądają, jak grają. No, powołaliśmy zawodników bardzo znanych na Dolnym Śląsku, którzy grali w najlepszych klubach. Także liczyliśmy tutaj na duże doświadczenie. Oczywiście też kilku zawodników z młodszego rocznika, czyli którzy tam mieli po 42-43 lata. No i taka mieszanka wydawała nam się, że gwarantuje nam sukces. No muszę powiedzieć jedno, że dzisiaj troszeczkę żeśmy poszli może za ofensywnie. Uwierzyliśmy w tych zawodników, że stać ich na to, żeby grać na przykład trójką obrońców. Chcieliśmy zagrać bardzo ofensywnie, no i tutaj się okazało, że drużyna z Opolskiego no, wypunktowała nas.
A co trener uważa, że mogło być takim powodem, dla którego dzisiaj nie udało się wygrać? Mówi raz trener brak zgrania, ale może coś jeszcze?
No na pewno daliśmy się zaskoczyć na początku meczu, gdzie dostaliśmy bardzo szybko dwie bramki. No i trzeba powiedzieć, że tam jeszcze była z jedna, dwie sytuacje, którą stworzył zespół z Opola. No na pewno też zaważyła skuteczność, bo trzeba powiedzieć jedno, że w pierwszej połowie Opole grało troszkę lepiej od nas, zaskoczyło nas, no ale po jakichś tam korektach ta gra pod koniec już pierwszej połowy wyglądała inaczej i żeśmy strzelili bramkę kontaktową, co dawało na pewno w perspektywie drugiej połowy jakieś szanse na odrobienie tej drugiej bramki. No i trzeba powiedzieć jedno, w drugiej połowie wyszedł całkiem inny zespół, zdecydowanie żeśmy zaatakowali drużynę przeciwnika, no i stworzyły się przynajmniej trzy kapitalne sytuacje, no, które miał Remek Jezierski, Józefowicz i też Kowalczyk Maciek. Także to były sytuacje stuprocentowe. No i niestety zabrakło tej skuteczności, co wiadomo, jak się nie wykorzystuje takiej sytuacji, no to się mecz przegrywa.
Oczywiście nastawienie, myślę, niezmienne po tym spotkaniu mimo wszystko, więc jaki jest dalszy plan na część turnieju?
No wygrać pozostałe dwa mecze.
Żeby skończyło się to oczywiście upragnionym awansem, wiadomo.
Oczywiście, że tak. I liczymy na potknięcie drużyny z Opolskiego Okręgu Sportowego.
Dziękuję bardzo serdecznie trenerze i do zobaczenia.
Dziękuję.